Hej wszyscy, na moim kanale w serii z gry Zemsta Kujona. Kontynuujemy sobie giereczkę. Świat Patrycji, świat pełen przygód i zadań. Dasz radę temu wyzwaniu? osiem minut siedem tysięcy punktów. Wiedziałeś, że rozmowy zamiejscowe mogą być bardzo drogie? No, w czasach powstania tej gierki to na pewno, a czy teraz? Nie wiem, nie znam się. Teraz jest chyba era internetów i innych messengerów, i innych takich aplikacji, a nie telefonie, telefonów i dzwonienia do siebie, jak kiedyś. No i mamy pierwszą osobę do łazienki, standard. Czyżbyś szedł do tej nierozwalonej? O wow. Dlaczego tylko sto? Ktoś tu jest, ktoś tu jest? Chyba nie.
Od razu rozwalę to akwarium, żeby mieć z głowy cały pokój. No i co, idziesz tutaj? No, of course. Czemu ty tu przyszłaś? Skamidło. Dawno nie zginęłam i pewnie dlatego. Ramen. Ty paskudna babo, ty. Widać, że to baba od niemieckiego. <laughs> Ja tak serio to chyba od tej plastyki już tu mówiłam wcześniej. Ale wygląda jak baba od niemieckiego.
O, a co mogę zrobić z rowerami? Znowu ty? Znowu ty? College. No tak, nagle mam college. Bardzo polski wyraz. Och.
Oby ci tyłek przyssało do tej toalety. Gdyby nie to, że je zepsułam i w ogóle do nich nie wejdzie. A bo one są dwie, no tak, cudownie. Jeszcze tego mi do szczęścia brakowało, żeby były dwie baby od niemieckiego, no cudownie. Żyć, nie umierać.
Kolejna żaba, która zakończy swe życie marnie.
Nie, nie wiem, czy wszyscy w tej szkole mają zagrożenia? Och, udało się. Lata nauki nie są latami dorosłości, ale pomimo to można oczywiście się bawić lub też właśnie dlatego. A w ogóle dziewięć minut, dziesięć tysięcy punktów. Wiedziałeś, że automaty do kawy nie są zamocowane tak, aby się nie przewróciły? To, żeby się nie przewróciły, to jedno, a to, że ktoś inny je sam przewróci, to już co innego. Jesteśmy tyle odcinków do przodu, ja dalej nie wiem, o co chodzi z tym chomikiem, co z nim można zrobić. W sumie to nie wiem, czy chcę wiedzieć, co można z nim zrobić.
Oj, ziutek, no idź szybciej, no. Wow, ale prank, napompuj balon.
Nie wiem, czy te dziesięć minut bazowo na te mapki to nie jest za dużo.
Hm. Trochę tak podejrzane, że oboje tu jesteście. No mogę zrobić coś z chomikiem. Zmutuj. Niestety tego nie zdążę zrobić, bo oczywiście stara baba musi tu być. Jeszcze tyle przed nami. Mamy jeszcze siedem poziomów. Więc jakieś cztery odcinki zapewne. Oglądania przez was mojej męki, jak notorycznie ktoś mnie łapie w głupich sytuacjach i muszę powtarzać cały poziom od nowa, bo czemu nie? A na razie cóż, dziękuję bardzo za oglądanie odcinka, zapraszam na kolejne i niech boska kociputka będzie zawsze z wami.